Food waste boys. A lot of food waste.
Wystarczy, że my tutaj jesteśmy.
Ze względu na bezpieczeństwo z ostatnimi wydarzeniami w związku z, z młodymi kobietami.
Mam córkę też, więc też martwię się o nią, tak? Jest młodą kobietą, więc chyba jeszcze bardziej jest narażona niż ja.
Statystyki mówią co innego, że ta przestępczość nie jest, jej źródłem nie jest, nie, nie, nie są osoby migranckie, tylko głównie osoby mieszkające i urodzone w tych krajach.
Znaczy ja mówię teraz o, o statystykach zatrzymań policyjnych, gdzie jest więcej cudzoziemców.
Policja jest narzędziem władzy, a władza w tej chwili ma taką narrację, że osoby uchodźcze, imigranckie są zagrożeniem, w związku z tym policja wykonuje to zadanie i fokusuje się na osobach o innym kolorze skóry.
To, co jeszcze kilka lat temu nazywano teoriami spiskowymi albo straszeniem ludzi, dziś już tak nie brzmi. Zachód, ten mityczny, bezpieczny i bogaty Zachód, na naszych oczach zmienia się w skansen przestępczości i syfu. Myślicie, że przesadzam? To spójrzcie na to, co dzieje się u naszych sąsiadów, bo obrazki z Włoch czy Wielkiej Brytanii to nie są odosobnione incydenty. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, pamiętajcie, że jesteście na kanale A to Ciekawe. Jeżeli chcecie wiedzieć, o czym media głównego nurtu wolą milczeć, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba. A my lecimy z tematem, bo jest o czym mówić. Zacznijmy od Włoch. Ostatnio internet obiegło nagranie Polki, pani Kasi, która od ponad trzydziestu lat mieszka w Neapolu. Kobieta opublikowała wiralowe ostrzeżenie dla turystów, które powinno być wyświetlane na każdym lotnisku. Pokazała samochód swoich znajomych w regionie Kampanii.
Bez tej jednej rzeczy nie wyobrażam sobie wyjścia z domu. Jest to blindosterco, jest bardzo ciężkie. A jak zostaniesz do końca, to ci pokażę, do czego służy. Jest potrzebne, żeby założyć na kierownicę. A na koniec zamykany jest.
I teraz połączcie kropki. Dlaczego włoska policja odnotowuje setki takich zgłoszeń, a konsulaty muszą wydawać specjalne alerty? Bo w cieniu tych pięknych zabytków wyrosła cała struktura zorganizowanej przestępczości ulicznej. Oficjalne raporty z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jak te od Border Criminologies, próbują nas czarować statystykami, że niby przestępczość cudzoziemców spada. Ale jednocześnie Istat przyznaje, że ubóstwo wśród obcokrajowców we Włoszech jest dramatyczne i dotyka niemal co dziesiątą osobę. A co robi człowiek, który nie ma nic, żyje w getcie i nie czuje żadnej więzi z krajem, do którego przybył? Zasila czarny rynek albo zorganizowane grupy, które w biały dzień rozbierają samochody na części.
To jest właśnie ten urok masowej, niekontrolowanej imigracji, tworzenie równoległych światów, w których prawo nie sięga, a turysta jest po prostu chodzącym portfelem albo dawcą części zamiennych. Ale jeśli myślicie, że we Włoszech jest źle, to spójrzcie na Wielką Brytanię. Tam to już nie jest kryzys, to jest jawne plucie w twarz własnym obywatelom. Brytyjski dokumentalista Aston Knight zrobił coś, czego bały się zrobić wielkie stacje. Wszedł pod przykrywką do jednego z hoteli dla imigrantów. I co tam zastał? Absolutne kur... kino.
A lot of food waste, boys. A lot of food waste. A lot of food waste. Thank you. Welcome.
Przeciętny, ciężko pracujący Brytyjczyk może tylko pomarzyć o tym na wakacjach. Pokoje z wielkimi łóżkami, pełne wyżywienie trzy razy dziennie, konsole do gier, telewizory i nieograniczony dostęp do wszystkiego. Za czyje pieniądze? No oczywiście, że za pieniądze podatnika. Wyobraźcie sobie to. W Wielkiej Brytanii tysiące bezdomnych marznie na ulicach. Weterani wojenni nie mają gdzie mieszkać, a państwo pakuje miliardy w hotele dla przybyszów, którzy często nawet nie mają dokumentów.
Nam Unia Europejska i rząd Tuska. Oto fragmenty dzisiejszej sondy ulicznej.
Jestem oczywiście jak najbardziej tolerancyjną osobą i szanuję każdego człowieka. Kultura nie świadczy, tak, ale w jakiś sposób ma wpływ na to, jak też ludzie się zachowują, jaką mają mentalność, więc uważam, że jestem jednak przeciw.
No bo y, wystarczy, że my tutaj jesteśmy.
Ze względu na bezpieczeństwo z ostatnimi wydarzeniami w związku z, z młodymi kobietami.
Mam córkę też, więc też martwię się o nią, tak? Jest młodą kobietą, więc chyba jeszcze bardziej jest narażona niż ja.
Utrzymanie tych ludzi w hotelach ma kosztować brytyjski budżet ponad piętnaście miliardów funtów w ciągu dekady. piętnaście miliardów. Średni koszt jednej nocy dla jednej osoby w takim hotelu to nawet sto sześćdziesiąt funtów. Policzcie to sobie. To są pieniądze, które mogłyby pójść na służbę zdrowia czy edukację. Zamiast tego rządy wolą finansować życie w luksusie dla ludzi, którzy i tak sprawiają problemy. Policja musi tam interweniować niemal codziennie z powodu bójek, kradzieży czy niebezpiecznego gotowania w pokojach. To jest patologia w najczystszej postaci. Ale wiecie, co w tym wszystkim jest najgorsze? Że to nie jest błąd systemu. To jest celowe działanie. Sprowadzanie mas imigrantów ma jeden główny cel – obniżanie kosztów pracy.
Chodzi o to, żeby wielkie korporacje miały dostęp do taniej siły roboczej, która nie będzie pyskować o podwyżki. Efekt? Przeciętny Brytyjczyk, nawet jeśli nie straci roboty, to o realnym wzroście płac może zapomnieć, bo na jego miejsce czeka dziesięciu innych, gotowych pracować za grosze. A na koniec dnia ten sam Brytyjczyk jeszcze dokłada się w podatkach do hotelu, w którym mieszkają ci, którzy zabierają mu szansę na lepsze życie. Czy to nie jest szczyt hipokryzji? I teraz najważniejsze. Myślicie, że u nas jest inaczej? Że Polska to bezpieczna wyspa? Owszem, u nas proces ten idzie wolniej, ale kierunek jest identyczny. Donald Tusk i cała ta ekipa rządząca bardzo lubią robić sobie zdjęcia na tle zapory na granicy. Mówią o bezpieczeństwie, o szczelnych granicach, a w tym samym czasie pod stołem dzieją się rzeczy, które powinny zapalić nam wszystkim czerwoną lampkę.
W krajach zachodnich, gdzie była prowadzona bardziej otwarta polityka migracyjna, są pewne problemy z przestępczością, strefami no-go. Jak pani się na to zapatruje?
Trzeba po prostu jeździć po tych krajach i widzieć na własne oczy, jak to wygląda. W Niemczech, we Francji, w Szwecji jest bardzo dużo przekłamań na ten temat. Statystyki mówią co innego, że ta przestępczość nie jest, jej źródłem nie jest, nie, nie, nie są osoby migranckie, tylko głównie osoby mieszkające i urodzone w tych krajach.
Znaczy ja mówię teraz o, o statystykach zatrzymań policyjnych, gdzie jest więcej cudzoziemców.
Policja jest narzędziem władzy, a władza w tej chwili ma taką narrację, że osoby uchodźcze, imigranckie są zagrożeniem, w związku z tym policja wykonuje to zadanie i fokusuje się na osobach o innym kolorze skóry, bo łatwo po prostu takie osoby wyłapać i łatwo je represjonować, bo są często bezbronne, nie mają wsparcia, nie mają wsparcia prawnego, nie mają wsparcia często rodziny i dlatego po prostu łatwo podbijać statystyki w ten sposób właśnie sztucznie.
No tak, ale to mówię o na zachodzie, tam raczej chyba jak... Nie, czy nie słyszałem o przypadkach, żeby jak biały człowiek popełnił przestępstwo, to nie był aresztowany.
E, no, słyszymy tylko o tych przestępstwach, <laughs> które są e, wykryte i które są, e, za które osoby ponoszą konsekwencje. Tylko o tym słyszymy, prawda? Nie słyszymy o tym, e, co się wydarzyło, a co nie zostało jakby zaadresowane przez e, aparat ścigania na przykład.
Spójrzcie na liczby, bo one nie kłamią. Na koniec lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w ZUS było zarejestrowanych ponad milion cudzoziemców pracujących w Polsce. Ponad milion. W samym pierwszym półroczu wydano ponad sto tysięcy zezwoleń na pracę dla osób z Kolumbii, Filipin, Indii czy Nepalu. I ja nie mam nic do tych ludzi jako jednostek, ale pytam, gdzie jest kontrola? Gdzie jest plan asymilacji? Czy my naprawdę chcemy powtórzyć błędy Zachodu i budować czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców, które, jak pokazuje doświadczenie, często stają się tylko przykrywką dla tworzenia ośrodków pobytowych? Rząd po cichu realizuje plany budowy kolejnych punktów, a udział obcokrajowców w naszym rynku pracy rośnie w rekordowym tempie.
Jeśli nie wyciągniemy wniosków, to za kilka lat to my będziemy nagrywać filmiki ostrzegające przed kradzieżami części samochodowych pod polskimi centrami handlowymi. Nie musimy być prorokami, wystarczy patrzeć na fakty. System sprowadzania taniej siły roboczej to rak, który najpierw niszczy rynek pracy, potem budżet, a na końcu bezpieczeństwo obywateli. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy waszym zdaniem Polska powinna natychmiast zatrzymać wydawanie masowych pozwoleń na pracę, zanim skończymy jak U K? Czy może uważacie, że te miliony w zusie to zbawienie dla naszej gospodarki, jak mówią niektórzy eksperci w telewizji? Napiszcie koniecznie w komentarzu, co myślicie. Czekam na wasze opinie. Jak już tam będziecie, zostawcie łapkę i suba, bo to jedyny sposób, żebyśmy mogli dalej mówić o tym, jak jest naprawdę. Byliście na kanale A To Ciekawe. Ja się z wami żegnam, ale spokojnie. Widzimy się niedługo. Narka.